Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku będę pokazywał, jak stworzyć aplikację mobilną na telefon. Jeśli interesuje Cię ten temat tworzenia aplikacji mobilnych, to oczywiście zostaw łapkę w górę i oglądaj do samego końca. Generalnie, żeby stworzyć taką aplikację mobilną, tak naprawdę nie potrzebujesz w ogóle żadnych szkoleń czy jakichś kwalifikacji. Po prostu dzisiaj pokazuję, jak stworzyć taką aplikację bez kodowania. Bez kodowania po prostu wchodzimy sobie na stronę i tak naprawdę wszystko sobie układamy i ustawiamy według siebie. Dobrze, na początku wchodzimy sobie na stronę Thunkable. Na początku też musicie się zarejestrować. Ja tutaj się zarejestrowałem przez konto Gmail i dalej sobie przechodzimy do kolejnego kroku. Start Today. Wezmę sobie to tłumaczenie na polski i teraz mamy utwórz nową aplikację. Wpisujecie nazwę projektu, ja tutaj sobie nazwałem poradnik. Teraz wybierzecie kategorię, z którą będzie związana ta aplikacja. Ja wezmę sobie na przykład rozrywka, na przykład, no nie wiem, gry, przypuśćmy, biznes, pogoda, zdjęcia i wideo, no i coś takiego, na przykład, nie wiem, jeszcze projekt graficzny, może nie, medycz muzyka, nie, aktualności na przykład, o aktualności. I generalnie dzisiaj możemy sobie stworzyć aplikację, która będzie tutaj pokazywała takie newsy ze świata na przykład. Takie najnowsze informacje. I teraz mamy tak, mamy tutaj projekt, aplikacja generalnie już nam się utworzyła. Już nam się utworzyła. Możemy tutaj sobie testować na żywo, jak to wygląda na telefonie. Tutaj sobie klikacie i pobieracie albo na Androida, albo na iOS-a sobie tą aplikację. Ona się nazywa Thunkable i po prostu macie podgląd w telefonie, jak aktualnie to wygląda. Dobra, no to mamy tutaj ten ekran początkowy. Teraz po prawej stronie macie tło. Jakie chcecie tło wybrać? Ja na przykład sobie wezmę jakieś ciemniejsze z tego względu, że sam wiem po sobie, że dużo osób woli ciemniejsze ekrany. No bo jak to światło tutaj bije na nasze oczy, no to lepiej, żeby ten ekran był ciemniejszy. Tutaj wezmę sobie taki szary na przykład. Następnie mamy orientacja, czy portret, krajobraz. Ja sobie wezmę portret. Teraz mamy pasek stanu. Tutaj jest widoczny, niewidoczny. Wezmę sobie widoczny, styl, domyślny niech będzie. Kolor, kolor, wiadomo, półprzeźroczystość niech będzie wyłączona. I w sumie prawa strona jest bardzo prosta.
Teraz zobaczmy sobie po lewej stronie. Po lewej stronie mamy taki przycisk, etykieta, obraz, wprowadzenie tekstu i tak dalej, i tak dalej. Następnie też są prosta lista, przełącznik, suwak, pole wyboru, wprowadzenie daty. Na przykład właśnie jakbyście chcieli wprowadzić taką aplikację, gdzie zapisuje się klientów, no to można tutaj wprowadzić daty, wprowadzenie czasu. No tutaj też można, o tutaj też są mapy, gdzie się znajduje jakaś tam firma na przykład i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście aplikacje tworzymy też poniekąd dla pieniędzy, chcemy z tego zarabiać i tutaj też jest taka opcja, żeby można było sobie nanieść reklamy. Reklamy działają tak, że musicie sobie pobrać, zarejestrować się na takiej stronie AdMob, to jest zarabiaj więcej dzięki swoim aplikacjom i tutaj sobie po prostu łączycie to ze sobą i taki baner wyświetla się na waszej aplikacji. Jeśli ktoś ją pobierze, to widzi ten baner reklamowy i wy po prostu z tego zarabiacie. No oczywiście nie są to jakieś wielkie pieniądze, ale jeśli macie naprawdę fajnie rozwiniętą aplikację, jest ona dosyć często aktualizowana, to naprawdę przynosi to fajne zyski. Dobra, no to zaczynamy sobie od samego początku. Słuchajcie, ja Wam tutaj omawiam i pokazuję, jak to wygląda. Więc tak, ja tutaj przemyślałem, że chciałbym stworzyć aplikację o takich najnowszych informacjach ze świata, o newsach, więc weźmy sobie, przypuśćmy obraz. Weźmy sobie obraz, trzeba za to złapać i przejechać. Ja bym chciał, żeby tutaj było przynajmniej, przypuśćmy taki obraz, żeby był, o coś takiego na przykład. I teraz chciałbym tutaj wkleić jakiś obraz. Dobra, no to na przykład weźmy sobie newsy ze świata. Mamy tutaj właśnie TVN24, Onet, Gazeta.pl. No to kliknijmy w to i teraz mamy najnowsze informacje, słuchajcie. Weźmy sobie tutaj o tym, że Putin o zawieszeniu broni w Ukrainie. Klikniemy tutaj w ten news i teraz mamy, słuchajcie, coś takiego. Także przypuśćmy, ja bym chciał ten obraz sobie skopiować, to robię zapisz grafikę jako, wezmę Putin, czyli P1, sobie zapiszę to jako P1. Mam już ten obrazek skopiowany. Następnie, przypuśćmy, tutaj już sobie od razu skopiuję ten tekst. No i teraz muszę sobie wkleić ten obraz. I teraz tak, jeśli macie na tym obrazie, to po prawej stronie macie zdjęcie. Zdjęcie i jest prześlij plik. Następnie szukacie sobie tego pliku, którego zapisaliście, P1, otwórz.
I macie tutaj swojego, słuchajcie, ukochanego Putinka na tapecie. On się tutaj wkleił. No i obraz już mamy. Obraz już mamy, teraz na przykład tekst. Ja sobie wezmę, przypuśćmy, tutaj jest wprowadzenie tekstu, ja wezmę sobie, nie wiem, tą etykietę na przykład i ten tekst, który już wcześniej skopiowałem, wezmę sobie tutaj label i wkleję sobie tutaj ten tekst i mam ten tekst skopiowany. Dobra. I tutaj muszę sobie tak ułożyć, żeby mi starczyło miejsca. To wezmę gościa do góry. Tutaj to. I teraz tak, jeśli mam tutaj już zaznaczony ten tekst, to sobie zmienię chociaż tą czcionkę, bo trochę, o, coś takiego. Weźmy sobie tutaj jakieś, no to ono może nawet to będzie dobre. Tutaj macie coś takiego. Jeszcze tutaj rozmiar czcionki, liczba linii, podkreślać, przekręcenie, przekreślenie, zaawansowane. No tutaj myślę, że te tutaj opcje są wystarczające. Weźmy sobie tak, jak jest. Myślę, że nie jest źle. Dobra, i teraz tak, reklamy weźmy sobie może na dole, albo tu nawet w środku. No dobra, na dole niech będą. I teraz skopiujmy sobie kolejną informację. Zobaczmy, co tutaj jeszcze może niżej. No to weźmy sobie papież Franciszek. Dobra, skopiuj grafikę. Weźmy sobie F1 jako Franciszek 1 i tutaj weźmy ten tekst, skopiujmy. OK, teraz obraz i weźmy go mniejszego. OK, teraz tak samo prześlij plik F1, Franciszek 1, pyk. Macie tutaj wklejonego Franciszka. Ten Putin trochę jest za duży, weźmy go może zmniejszmy, bo nam się nie zmieści. O, coś takiego. Tu weźmy sobie teraz kolejny label. Tutaj już ten tekst mamy również skopiowany. Weźmy tak, tak i elegancko. Jaka tam, o, teraz sobie weźmy, żeby to było równo, więc jaka ta była czcionka tutaj scyzoryk, to tutaj też tak samo niech będzie scyzoryk. Do tego pogrubienie i jeszcze, żeby było na ukos. I naprawdę myślę, że wygląda to w miarę dobrze. Teraz możemy też sobie zrobić podgląd. Zobaczcie, tak to by wyglądało w aplikacji. Czyli po prostu mamy zdjęcie, tekst i tutaj na przykład baner, za który zarabiamy. Więc fajnie póki co to wygląda, ale jeszcze chcielibyśmy, żeby Ja bym chciał tak, że jeśli kliknę już, kliknę na przykład w to zdjęcie, to żeby mi wyskoczyła strona internetowa, albo żeby po prostu ten tekst czy ten obraz do czegoś po prostu prowadził. Więc ja zaraz Wam tutaj pokażę. Kurczę, tutaj mi uciekło, a nie wiem za bardzo, jak tutaj to, ale mniejsza. Dobra, słuchajcie, jeśli chcemy, żeby na przykład po kliknięciu w obraz, żebyśmy gdzieś przeszli dalej, no to musimy sobie tutaj teraz to ustawić. Tutaj mamy projekt, a tutaj mamy bloki. Klikamy w bloki i teraz mamy tak, ekran pierwszy. Dobra, i teraz jeszcze można sobie to poopisywać. Na przykład macie tutaj obraz pierwszy, czyli to jest ten Putinek i nazwiemy sobie właśnie Putin. To będzie obraz 1. Tutaj mamy tekst 1, czyli tekst 1. Tam też w sumie mogłem sobie zrobić jedynkę. OK, teraz mamy obraz 2, obraz 2 i etykieta 2. Dobra, no to będę wiedział, o co chodzi. Teraz jeszcze raz w bloki. I teraz tak, zacznijmy sobie od obrazu pierwszego, czyli Putin 1. I teraz tak, teraz na przykład chciałbym, żeby jak kliknę, to żeby przekierowało mnie do strony internetowej. Tutaj macie te wszystkie opcje, natomiast ja kliknę sobie kontrola i wezmę sobie tą opcję. Czekajcie, to, ale jeszcze na początku oczywiście trzeba właśnie dać tą pierwszą. I teraz tak, jeśli klikniesz w Putina, tak, jeśli będzie klik, to będzie prowadziło do strony internetowej. I teraz weźmy sobie do tej strony, gdzie byliśmy, o, link do tej strony i teraz klikacie tu. Dobra, czyli mamy taką kombinację, że jeśli klikniemy w obrazek, no to przekierowuje nas do strony. I teraz zróbmy jeszcze raz z obrazem, tak samo, z obrazem, z tekstem pierwszym, czyli musicie wziąć to. I teraz jeszcze weźcie kontrola. Czekajcie, gdzie to było teraz? Kontrola i to samo, to. Czyli tak, jeśli klikniecie w tekst pierwszy, klikniecie, to wyskoczy Wam również ta strona internetowa. Dobra, czyli mamy dwie kombinacje z obrazem i opisem. A teraz zróbmy jeszcze tą drugą opcję. To samo, zresztą to samo w sumie. Czyli weźmy może sobie tutaj tak.
Ekran pierwszy to był, tak, ekran pierwszy to kontrola, to i teraz po prostu musicie jeszcze skopiować ten link do tego. Tutaj macie, pyk, screen pierwszy, nie, to był już może obraz, dobra, obraz i tak na początku, dobra, tu jest. I jeszcze musicie sobie zrobić to ostatnie, czy nie musicie, po prostu każdy według własnej tutaj inwencji twórczej będzie tworzył własną aplikację, także ja tutaj Wam nic nie nakazuję, ani nic takiego, każdy tworzy jak chce. Ja tutaj jeszcze dodam ten tekst, gdzie jest ten tekst, etykieta 2, to chyba to. Trzeba dobrze po prostu sobie oznaczyć, bo później widzicie, że trzeba się zastanawiać, a to szkoda czasu. Dobra, label 2, klikasz i ten sam link. Dobra, i teraz mamy, słuchajcie, cztery kombinacje i wracamy sobie do projektu. I weźmy sobie podgląd, to było to bodajże. I teraz tak, jeśli klikniemy sobie w Putina, no to mamy, słuchajcie, ten link. Elegancko. Jeśli klikniemy sobie w tekst, również mamy ten link. Papież Franciszek, papież Franciszek. Tekst, tekst. Także słuchajcie, elegancko nam tutaj wyszło. Tak to właśnie wygląda tworzenie aplikacji. Myślę, że to nie jest nic trudnego. I bez żadnych kwalifikacji, szkoleń i różnego typu tam kodowania nie musicie się uczyć, nie musicie tego znać. Tutaj macie po prostu na takim wzorcu. I słuchajcie, teraz jeszcze taka kwestia, że jeśli chcecie tą aplikację udostępnić w Google Play czy w takim po prostu sklepie publicznym, gdzie ludzie będą mogli to pobierać, no to musicie, słuchajcie, zapłacić, słuchajcie, taką opłatę do dewelopera. Do dewelopera i słuchajcie, tutaj są takie właśnie różne pakiety. Jest bezpłatny i tutaj macie limit 10 projektów. No generalnie nawet możecie sobie drugie konto założyć i dalej sobie ćwiczyć, więc to po prostu bez problemu. 200 MB miejsca na koncie, 2 pobrania miesięcznie, tylko Android. Możecie po prostu tą aplikację też sobie pobrać. Pobrać po prostu i sobie ją tak samemu rozkminiać jeszcze. Drugim takim etapem to po prostu zwiększa się limit projektów, jeden projekt prywatny, 200 MB, 25 pobrań. To też nas nie interesuje. No i generalnie tutaj jest ten pakiet zawodowiec. On tutaj mówi o tym, że macie nielimitowane publikowanie Nielimitowane publikowanie w sklepie App Store i Play. Także na Androida, na iOS-a. I teraz pytanie, ile takie coś kosztuje? Takie coś kosztuje 45 dolarów miesięcznie, żeby wasza aplikacja pojawiła się właśnie w sklepie Play i tak dalej. Więc no trochę to jest, no dolar kosztuje w tym momencie tam około 4-5 zł, więc no 200, licząc 50, no to macie kurczę 200-250 zł, kurczę, żeby taką aplikację utrzymać. No i generalnie zarobki z takiej aplikacji no, są zależne od tego, czy wy ją aktualizujecie, jakie tam posty wstawiacie, jaka w ogóle jest ciekawa ta aplikacja, ile po prostu serca włożycie w tą aplikację. Jeśli macie jakiś ciekawy pomysł, no to oczywiście realizujcie go, możecie tutaj sobie wykupić, no i sami na własną rękę sprawdzicie po prostu, jak to wszystko wygląda. Ja oczywiście chętnie służę Wam pomocą. Podaję również mojego Messengera w opisie. Wszystkie linki również z tych stron będą w opisie, także korzystajcie. Możecie pisać do mnie na Messenger z jakichkolwiek problemów. Zawsze staram się udzielić pomocy. No i bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Dajcie mi łapkę w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Możecie też napisać w komentarzu, jaki byście chcieli kolejny poradnik, czy może z aplikacji mobilnych dalej, czy może coś innego.